Kołyski, koniki na kółkach oraz grające gliniane ptaszki. W Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej oglądać można tradycyjne ludowe zabawki. Eksponaty pochodzą ze zbiorów Beskidzkiego Centrum Zabawkarstwa Ludowego, sekcji Regionalnego Ośrodka Kultury w Bielsku Białej.
Pierwsza taka nasza wystawa rzeczywiście dedykowana zwłaszcza dzieciom, ale nie tylko, bo każdy w sobie ma coś z dziecka. Zabawki ludowe. Zawdzięczamy tę wystawę Regionalnemu Ośrodku Kultury w Bielsku Białej. To oni zgodzili się wypożyczyć wystawę, a gromadzą ją już od lat, bowiem organizują u siebie konkursy na zabawki ludowe. Większość właśnie tych eksponatów pochodzi z tychże konkursów. Najpierw twórcy wysyłają taką zabawkę na konkurs, a jeżeli Regionalny Ośrodek Kultury w Bielsku Białej uzna, że jest ona na tyle atrakcyjna, że można ją odkupić, odkupuje od twórcy i staje się właścicielem takiej zabawki. I w ten sposób udało im się pozyskać dużo, dużo więcej eksponatów niż te, które tutaj widzimy. A na miejscu w Etnocentrum możecie Państwo zobaczyć około dziewięćdziesięciu zabawek.
Najstarszymi są, najciekawszymi są tutaj klepioki, czyli na patyku ptaszki, które ruszają skrzydłami. Mamy najbardziej podstawowe zabawki ludowe, wzory. Są to koniki, są bryczki. Wszystkiego, tak jak pan mówił, można sprawdzić działanie, można dotknąć.
Zabawki pochodzą z różnych rejonów Polski oraz Węgier. Zachwycają kolorami i kształtami.
Zabawki ludowe y, słynęły z tego, że były barwne, kolorowe. Oczywiście na początku były to y, kolory drewna, bo, bo nie stosowano żadnych barw, nie było to też takie łatwe do pozyskania. Natomiast z czasem, kiedy te barwniki były bardziej dostępne, zaczęto nadawać zabawkom kolory. No i teraz im bardziej kolorowa, zwłaszcza właśnie tutaj twórcy ludowi, którzy nas odwiedzili przy okazji wernisażu, opowiadali, że w Polsce klienci zwracają uwagę na to, żeby zabawka była kolorowa i im bardziej kolorowa, tym lepiej.
Wystawa Kolorowy świat zabawki ludowej będzie prezentowana w Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej do końca marca.